Siemanko, tutaj FRODOnap. Dzisiaj mam dla Was drugi odcinek nietypowych rozgrywek w Team Fortress 2. Dzisiaj pokażę Wam modyfikację Randomizer Mod, czy tam po polsku Randomizer Mod. To jest jedna z bardzo znanych właśnie trybów gry. Oczywiście to się zalicza do nietypowych rozgrywek. Wiele z Was mogło już o niej słyszeć. A zaraz przejdziemy do samego gameplayu. Jeszcze Wam tylko pokażę, jak wyszukać tę grę. Wchodzimy po prostu w zakładkę serwery, internet i wpisujemy tutaj na dole w okienku randomizer czy randomizer. Odświeżamy i wyświetla nam się lista serwerów. Ja teraz wejdę na jakiś serwer i spotykamy się na nim. Tak więc do zobaczenia. Dobra, właśnie wszedłem na jakiś serwer i teraz Wam wytłumaczę, o co chodzi w całej tutaj rozgrywce. Nie ma różnicy, jaką klasę wybieramy, gdyż wybierze nam się losowa klasa z całkowicie losowymi brońmi. Jak widzicie, teraz jestem snajperem, akurat ze snajperką. Tutaj mamy broń dla Pyro, jak ona się nazywa, pistolet sygnałowy i maul dla Pyro również. I w rozgrywce tej chodzi o to, to mamy zwykłe, tradycyjne rozgrywki, tryby gry, tylko że właśnie gramy losową postacią z losowymi brońmi. Tak więc chyba dzisiaj sobie trochę pogram tutaj. Możliwe, że IP do na przykład trzech przykładowych serwerów dostaniecie w opisie, jakbyście nie mogli znaleźć, jakbyście mieli jakieś problemy. O dobra, widzicie, jakaś asysta tutaj wyszła. Niezbyt dobry mam set teraz. Dobra, a jeszcze powracając do poprzedniego odcinka. Widziałem, że w komentarzach złapkowaliście jednego gościa, który właśnie który napisał komentarz, żebym zrobił odcinek o komendach. Tak więc oczywiście dla Was ten odcinek zrobię. Tam chyba około 35 lajków dostał. Tak więc bardzo się cieszę Waszą aktywnością. Dobra, i pogramy. Szkoda, że mi się taka snajperka trafiła. No dobra, i co jeszcze Wam wytłumaczę zasady. Po każdym zgonie zmienia Wam się całkowicie klasa i broń, a kiedy popełnicie samobójstwo, zostaje Wam ten set, ten loadout, żeby po prostu nie było, że sobie wybieracie, jaki chcecie set. Oj, mam słabą teraz broń wręcz, bo Maul ma minusowe obrażenia. Przeniosło mnie akurat. Okej. I jak widzicie, teraz mam na przykład żołnierza z końską dawką, Kritzkriegiem i patelnią. Taki medyczny set. Dobra, przegrywamy. Musimy, bo mnie... A nie, a nie, przegrywamy, tak. Tutaj musimy... Naszym celem jest przejęcie tej stajenki w środku.
Nie wiem, czemu mam tak mało punktów. Chyba asyst dość sporo miałem. A asysty mam 3, to chyba tutaj się nie zaliczę. To. No, jak widzicie, na przykład Pyro jest tutaj z miotaczem płomieni. Akurat udało mi się go zabić. Oj. A i w ogóle napiszcie mi jeszcze w komentarzu... Oj, przegraliśmy. Jak możecie też zauważyć, w ogóle bagują się bardzo te bronie, jeśli niedostosowane postacie trzymają je. O, teraz jestem akurat Pyro, który ma nożyk, więc oczywiście na hita kogoś mogę w plecy. I jeszcze jedna rzecz, napiszcie mi w komentarzu, jak ogólnie widać w gameplayach, jak się wam ogląda moje gameplaye, czy wam laguje, czy nie. Wątpię, żeby lagowało, bo sam oglądałem swoje. O dobra, ładnie go rozwaliłem. Sam oglądałem i mi się wydaje, że przyjemnie się ogląda, ale czekam też na waszą reakcję. Tam na YouTubie chyba maksymalnie można dać... Ojejku, zaszalałem. Na YouTubie chyba maksymalnie może być 30 FPS-ów. Ja sobie ustawiam podczas nagrywania na 40, gdyż przyjemnie mi się tak gra, nie mam żadnych ścinek. Oj. A nie mogę sobie pozwolić na 60, gdyż mam bardzo mały dysk. I po prostu krótkie nagranie zajmie mi bardzo dużo miejsca. Dobrze, ładnie ich tu koszę. No, opadłem w końcu. Okej. Jak widzicie, wybieram serwer, na którym jest fast respawn. O, i patrzcie, teraz mam akurat taki, jestem snajperem i mam dość secik snajperski. Tutaj mam tylko... Super. O, teraz mam bardzo słaby set. <laughs> Bardzo wolno chodzę. Oj, sorry, jak wam dmucham w mikrofon. Trochę miałem źle ustawione. I teraz widzicie, mam Face Blastera i bardzo wolno chodzę. Face Blaster to się nazywało chyba. Tak mi się wydaje. Oj, oj, oj. Za dużo was tu. Dobra, tak więc kolejny odcinek, który zrobię, to chyba będzie właśnie o tych komendach lub kolejne nietypowe rozgrywki. Zobaczymy. O, teraz mam fajny set. Bardzo dobrze mi się trafiło, bo mam miniguna, jestem medykiem. Mam nadzieję, że tego nie zrobię. Bo wiecie, HP mi się regeneruje, a ja sobie atakuję minigunem. Całkiem spoczko. Dobra. Nie wiem, ile już nagrywam. A właśnie, jeszcze muszę was przeprosić za... Jeśli macie, to za lagi, ale nie są one absolutnie z mojej winy, tylko z tymi właśnie serwerami randomizer możecie zauważyć, jaki ja mam wysoki ping, 100 aż, więc nie jest moja wina, tylko po prostu serwera, więc jak wam będzie leżyło, to przepraszam. O dobra, widzicie, teraz mam na przykład wyrzutnię rakiet i jest taki fajny bug, tak mi się wydaje, że jak jesteśmy jakąś inną klasą niż żołnierz i używamy wyrzutni, to patrzcie, możemy tak bardzo wysoko skakać. Dobra, teraz ich trochę tutaj rozmiotłem. A, jeszcze jeden. O, patrzcie, miał Saxtona złotego. Dobra, o, znowu mamy. Ojej, ale mam ping wysoki. Od czasu do czasu mi aż właśnie opóźnia graczy. Dobra, pogram sobie jeszcze z kilka minutek. Widzicie, jak trochę gracze się ruszają tak nienaturalnie przez ping. Dobra, co my tu mamy? Kolejny raz wyrzutnia rakiet. O, Frodo, elo. Jaki fail. Pff, jeszcze mnie rozwalił. Katana. O, no i teraz widzicie, mamy miotacz ognia, bardzo fajnie. Jak widzicie, też u wielu graczy nie widać, jakie oni mają bronie. Najprawdopodobniej mnie też inni gracze nie widzą, jaką mam broń. Właśnie takie są bugi, niestety. No ale wiecie, to jest tylko taki mod. Nie jakoś super zaawansowany. Dobra, mamy dubeltówkę, nieźle. Oj. Ukryjemy się. O nie, widział mnie medyk z miotaczem. No. <laughs> Dobra, co my teraz mamy? Na pewno jesteśmy grubym. Oj, mamy łuk. To nie jest zbyt dobre. Bo łuki na randomizerach się często ścinają i się blokują. Ale mam coś... Głupi ping. Nie podoba mi się to. Bo jak wyszukiwałem serwer, to tam miałem około 50 pingu, a teraz... Dobra. Kolejną nietypową rozgrywkę może zorganizuję na grupie, żeby gracze mogli również ze mną grać. Znaczy widzowie. Bo teraz, jak widzicie, nie ogłaszałem tego w ogóle. A jakbyście się chcieli pokazać w odcinku, to czemu nie? Okej. Aj. Dobra. Chyba będziemy kończyć. Jeśli nie znacie tej rozgrywki, to serdecznie Was zapraszam do spróbowania swoich sił w niej. Oczywiście tutaj nie wszystko zależy też od umiejętności gracza, tylko od loadoutu, który mu się trafi. Ja. Dobra, i to by było na tyle. Zapraszam do dołączania do grupy Steam, która będzie w opisie filmiku. Zresztą chyba jest pod każdym opisem. I to by chyba było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Tutaj był Frodo. Na razie.